Wtedy na tej komisji poseł Hoffman zapytał pana ministra Drzewieckiego, to odnośnie wiarygodności słów ministra konstytucyjnego, w jaki sposób traktuje członków Komisji Kultury Fizycznej i Sportu. Zapytał, czy w spółce P L dwa tysiące dwanaście w Radzie Nadzorczej nie zasiada nikt, kto byłby członkiem jakiejkolwiek partii politycznej, ze szczególnym uwzględnieniem Platformy Obywatelskiej. Odpowiedź pana ministra. Natomiast rzeczywiście tam, tam nie zasiada nikt, kto ma legitymację partyjną, ani Platformy, ani PiSu, ani nikogo innego, to tyle w tej kwestii. Chciałbym powiedzieć, że pan Paweł Czekalski jest członkiem Krajowej Rady Platformy Obywatelskiej, przewodniczącym Rady Nadzorczej wytypowanym przez pana ministra Drzewieckiego. Jeżeli mamy mieć funkcję kontrolną i mamy w taki sposób być informa- informowani przez ministra konstytucyjnego, to ja bardzo dziękuję. Jeżeli pan poseł Raś w swoim wystąpieniu yy, mówi o uzasadnieniu do projektu ustawy, że tam nie do końca są pełne informacje mówiące o budżecie czterdzieści milionów złotych, to wynika z tego, że my nie do końca wiemy, ile będzie wynosił budżet spółki P L dwa tysiące dwanaście. Jeżeli w informacji, gdzie dyskutowaliśmy na temat budżetu spółki P L dwa tysiące dwanaście, nie ma informacji, nie było informacji, ile te spółki N C S i P L dwa tysiące dwanaście dostaną środków, a dowiadujemy się dopiero, że w uchwale numer sto dziewięćdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące dziewięć Rady Ministrów dwudziestego siódmego października spółka P L dwa tysiące dwanaście i, i Narodowe Centrum Sportu w ramach przygotowań Euro dwa tysiące dwanaście kwota na przygotowanie całej inwestycji budowy stadionu wynosi pięćset milionów, a spółki dostaną w sumie dwie trzydzieści sześć milionów złotych. To świadczy o tym, że Państwo coś ukrywacie. Nie byłoby tego problemu, o czym mówiła pani poseł Jakubiak, gdyby nie, nie, nie pytanie, nie do, nie do, moje, nie, gdybym nie dociek, był niedociekliwy w zakresie premii i nagród, które otrzymali prezesi spółek. Bo przypomnę, otrzymaliśmy odpowiedź, ja otrzymałem odpowiedź, że panowie dostali po sto siedem tysięcy złotych. I co wtedy? Mówiliście, że te pieniądze zostaną wstrzymane, wycofane, a pieniądze już dawno zostały wypłacone. I wtedy minister Drzewiecki oznajmił całemu światu, że panowie to zwrócą. W jaki sposób? Przez trzy lata będą, będą mieli obniżone wynagrodzenie za pracę. Co to oznacza, że przez trzy lata będą mieli cofane. Szanowni Państwo, my dzisiaj także nie wiemy, jak wyglądają kontrakty menadżerskie, kto zawarł te kontrakty menadżerskie, bo na mieście się mówi, że nie zawarła Rada Nadzorcza, zawarł minister sportu Mirosław Drzewiecki, który niewątpliwie w takim przypadku by nadużył prawa. I chcielibyśmy w końcu otrzymać jako Komisja Kultury Fizycznej i Sportu kontrakty, kontrakty menadżerskie do wglądu, a nie przez kilka miesięcy być zwodzeni przez Ministerstwo Sportu. Ja już nie zacytuję ministra Drzewieckiego, bo go tu nie ma, że kilka razy publicznie mówił, jeżeli posłowie chcą, to no je upubliczni. I co?
I nic, i dalej na ten temat dyskutujemy. Straciliśmy zaufanie do nadzoru ministra sportu nad spółkami, spółkami, które mają realizować przygotowania Euro dwa tysiące dwanaście. W myśl zasady hulaj dusza, piekła nie ma. Państwo jechaliście, mówiąc slangiem młodzieżowym, po bandzie. Po sto tysięcy dla każdego za kilka miesięcy złotych. Co by było, gdyby, gdyby poseł Grabowski nie wystąpił z zapytaniem, czy panowie otrzymali nagrodę? By, by było dwieście.
Koniec świata.
Jeżeli Państwo mówicie, że ta spółka zarządza projektem, to proszę mi wskazać, ile ta spółka razy wystąpiła na przykład do Polskich Kolei Państwowych z programem naprawczym w zakresie przyspieszenia inwestycji kolejowych, albo do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Żadnym projektem, projektem naprawczym. Tylko i wyłącznie zbiera informacji i taka nowa moda, nowa mowa pana prezesa H R może jest ładna dla osób, które na co dzień się nie zajmują tym projektem, a, a tylko analizują oględnie pewne zagadnienia. Ale dla nas, którzy na co dzień analizują poszczególne działy, poszczególne przygotowania, to nie wystarczy. Ja już, nie, ja już chciałbym przypomnieć, gdzie ostatnio mieliśmy posiedzenie Komisji Sportu i pani poseł Jakubiak zauważyła, że nikogo nie było ze spółki P L dwa tysiące dwanaście, bo ta spółka pod, nie podlega żadnemu nadzorowi. I w związku z tym, ja już nie powiem o wybitnych fachowcach, że w dwa tysiące ósmym roku ta spółka przeznaczyła sześćset tysięcy z publicznych pieniędzy na szkolenie tych słynnych fachowców. Jeżeli ktoś jest fachowcem, to dlaczego musi się szkolić? Ja bym zacytował za chwileczkę odpowiedź pana ministra Drzewieckiego, który uznał, że ta spółka jest taką instytucją, która wiecznie się będzie szkolił fachowców. Jeżeli to są słynni menadżerowie, to to dlaczego osiemset czy sześćset tysięcy przeznaczają na szkolenie, już nie mówię o, o wyjazdach e, jako biuro podróży na wycieczki L P A e, i, i na zewnątrz zlecenia. Dlatego wnioskujemy, jak wcześniej stwierdziłem, o wprowadzenie ustawy kominowej, która nie ogranicza, ale racjonalizuje wydatki, wydatki publiczne na spółki publiczne. Te spółki nie konkuruje, nie konkurują na rynku zewnętrznym. Te spółki, spółki nie prowadzą działalności gospodarczej nastawione na zysk. Te spółki mają jedno zadanie. Spółka celowa P L dwa tysiące dwanaście koordynować i monitorować przygotowania Euro dwa tysiące dwanaście. Spółka między innymi Narodowe Centrum wybudować stadion. Jeżeli pan poseł Biernat uważa, że z kimś ta spółka ma konkurować, to proszę mi podać spółkę konkurującą z Narodowym Centrum Sportu w zakresie wybudowania Stadionu Narodowego w Warszawie. Nie ma tam konkurencji, bo oni mają jeden cel. Spółka celowa ma cel wybudować, a nie, tylko, a nie konkurować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, oddam głos Panu Ministrowi. Rozumiem, że Pan Minister tę część pytań, które tutaj zostały postawione, na część z nich odpowie. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Pan Minister pierwszy.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado.
Przede wszystkim to wszystkich się przewijało, że projekt Euro dwa tysiące dwanaście jest projektem wręcz narodowym, mówił o tym pan poseł Babalski.
Ministra? To ja wezmę Albo dwóch, nie wiem.
Wobec tego projekt musi być dobre, dobrze zarządzany i realizować swoje cele. Przypomnę, że wtedy, kiedy zaczynaliśmy ten projekt, yy, podstawą wyjściową był raport UEFA ze stycznia dwa tysiące ósmego roku. Raport, który wskazywał na ogromne zagrożenia w realizacji tego projektu, wręcz z sugestią wykluczenia Polski z udziału w tym projekcie. Niezbędne było więc...
Proszę, panie ministrze, kolejny raz, ja nie wiem, kto, kto się, przepraszam bardzo, kto panu o tym mówi, ale po raz kolejny, jako przewodniczący komisji i były minister, muszę sprostować. Raport ze stycznia UEFA był raportem otwarcia, obrazującym stan fotografię Polski. Nie był ra- raportem podsumowującym czyjekolwiek działania. Dlatego, że Polska, ale kolejny raz, ale kolejny raz na tej komisji mam jedyną możliwość, żeby sprostować. Państwo użyli tego raportu propagandowo i dalej chcecie Państwo używać tego propagandowo. Jeżeli mistrzostwa wygraliśmy, stan był taki. Mój rząd przeprowadził ofertę przez UEFA, mieliśmy prawo do organizacji Euro dwa tysiące dwanaście, w kwietniu był targ, w czerwcu przyszła umowa z UEFA. Od czerwca do listopada nie mogły powstać stadiony. I każdy o tym wie. I raport ze stycznia, sporządzony w listopadzie przez, od czerwca do listopada przez koordynatorów powołanych przez ministra sportu. To polscy koordynatorzy powołani, prze, prze, powołani przeze mnie przygotowali raport do UEFA, w której to napisali. Mamy za mało dróg, za mało hoteli, brak czterech stadionów. I to była fotografia sporządzona przez nas. Proszę kolejny raz, panie ministrze, nie posługiwać się tym raportem, bo to był raport państwa koordynatorów zapłacony za budżetowe pieniądze. Ci ludzie na moje zlecenie przygotowali fotografię Polski. Taki był obraz Polski, że nie mieliśmy stadionu. I proszę nie opowiadać o tym, że byliśmy zagrożeni. To był stan wyjściowy, ale UEFA, przydzielając nam prawo do organizacji mistrzostw, uznała, że jesteśmy w stanie podołać temu projektowi. I to, że my przygotowaliśmy fotografię, na jakich obszarach trzeba podjąć działania, żeby dobrze wypaść w dwa tysiące dwunastym roku, to jest inna rzecz. Ten raport był raportem otwarcia, co jeszcze raz powtarzam, przygotowany imiennie przez polskich koordynatorów zatrudnionych na umowę zlecenia w Ministerstwie Sportu, bo nie było wtedy spółek, nie było jeszcze wtedy Ustawy z września i trzeba to było zrobić przy pomocy takiego narzędzia, jakie jest ministerstwo. I pan siedzący tutaj Buza był jedynym człowiekiem zatrudnionym w projekcie Euro dwa tysiące dwanaście, bo żaden urząd nie mógł zatrudnić pracowników, jak nie miał projektu. Bo rzeczy, które są nieopisane w budżecie, nie mogą być finansowane. W kwietniu nie mieliśmy projektu, nie mieliśmy pieniędzy, nie mieliśmy raportu. A w listopadzie, kiedy wy przyszliście, był gotowy raport napisany przez nas. Nic więcej, panie ministrze. Proszę nie powtarzać tych mitów o tym, że ten, to był raport UEFA. To był raport, który przedstawiała UEFA, ale sporządzony przez polskich koordynatorów. Z imienia i nazwiska panu, bo pan ich może poznać, bo umowy zlecenia są w pańskim resorcie.
No i oni napisali, że nam odbie- można odebrać przygotowanie, tak?
To już milczej pan mówi, co.
To był pani napisał, że nam odebrać, tak?
Jeśli, jeśli można, ja chciałbym tylko powiedzieć to, co powiedziałem, że to był rzeczywiście projekt otwarcia, projekt fotografia stanu, w którym rozpoczynaliśmy pracę nad projektem Euro dwa tysiące dwanaście i nic ponadto nie powiedziałem.
Pan minister ma głos.
I w tej sytuacji ten raport wskazywał zagrożenia, jakie, jakie są w związku z realizacją tego projektu Euro dwa tysiące dwanaście. I w